Siema, z tej strony Mochol. Dzisiaj opowiem Wam o aktualizacji 2.6.7b. Skąd ona się wzięła, co wnosi do gry i dlaczego w ogóle ta aktualizacja została wprowadzona. Jak niektórzy z Was już wiedzą, parę dni temu jeden z graczy, Ultimate Eggman, w czasie swojego streama na Twitchu wykonał szczelinę 150, grając solo na barbarzyńcy supporcie, co jest rzeczą niemożliwą do wykonania bez buffu sezonowego. On tutaj znalazł lukę tego systemu, znalazł tak zwany glitch, który wykorzystał i no, poniósł za to konsekwencje. O tym później. Generalnie wykonał to w ten sposób, że utworzył szczelinę Nefalemów, mając jeszcze dwóch innych graczy ze sobą. Ci inni gracze poszli sobie na otwarty świat, grupowali mobki, w ten sposób doprowadzili do tego, że nabijały jemu się staki w szczelinie, w głębokiej szczelinie. Się oczywiście tam musiał teleportować i tak dalej. Filmik jest na necie, wielu z Was go na pewno oglądało. Czy jest to wykorzystanie słuszne, czy niesłuszne? To już zostawiam Wam do oceny. Moja ocena jest taka, że jest to niesłuszne i nie powinien tego robić. Jest inne miejsce, gdzie mógłby to przetestować, chciał to pokazać, chciał sobie to nagrać, spoko, ok, ale mógłby to zrobić na serwerze PST, wtedy na pewno by nie dostał bana na Twitchu, na pewno by nie dostał bana od Blizzarda i nie byłoby tak wielkiego szumu. Jeżeli chodzi o samą aktualizację, to pierwszy raz w historii zauważyłem, że Blizzard tak szybko zareagował na wyczyn jednego z graczy. O samej aktualizacji możemy sobie poczytać w stronie Blizzarda i wytłumaczeniach tego. Doszły do nich słuchy, tutaj piszą o tym, że doszły do nich słuchy o tym, że wykorzystuje się wzmocnienie sezonowe w głębokich szczelinach w grze solo. To nie było ich zamierzonym działaniem i wykorzystywanie tego jest niezgodne z praktyką i ogólną etyką gry. Tutaj wspominają również, że będą usuwać wszystkie wyniki z tablicy wyników, jeżeli ktoś w ten sposób osiągnie, a konta będą banowane. Także nie polecam nikomu wykonywanie bądź wykonywanie szczeliny w ten sposób, <laughs> dlatego że możecie po prostu dostać bana i wasze konto zostanie zamknięte. Nie będzie tutaj możliwości odwołania. Oni tutaj o tym informują.
I przypominają, że używanie jakichkolwiek programów trzecich, nakładek i tak dalej też jest zabronione. Zobaczymy. Wiem z własnego doświadczenia, że ludzie używają różnych nakładek. Wiem o tym, bo sam widziałem takie rzeczy. I tutaj co z tym zrobią? Zobaczymy. Musimy poczekać. Jeżeli chodzi o samą aktualizację 2.6.7b, została ona wprowadzona dzisiaj i usuwa ona, bądź też naprawia błąd umożliwiający niezamierzone użycie mechaniki gry w kontekście motywu sezonu. W związku z tym gracze muszą być w tym samym świecie, co potwór, którego zabijają. To znaczy, że w momencie, kiedy zabijacie potwora, osiągacie powiedzmy 500 staków, zjawiają się aniołki, to one się pojawią tylko i wyłącznie na tej mapie, na której został zabity potwór. Jeżeli będziecie na jednej mapie i przejdziecie na drugą, to tam tego buffu sezonowego już nie będzie. Ja zapraszam Was ze swojej strony do komentowania całej tej sytuacji w komentarzach pod filmem. Chciałbym wiedzieć, jakie jest Wasze zdanie, jeżeli chodzi o tą daną sytuację, czy ten gracz wykorzystał to uczciwie, czy też nieuczciwie, tak jak wspomniałem wcześniej. Według mnie nie powinien tego wykonywać na live serwerach, powinien to, jeżeli już chciał sobie nagrać filmik, dokonać czegoś takiego, powinien to zrobić na serwerze PST, bo do tego właśnie ten serwer został stworzony. Na chwilę obecną dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Elo!